Małgorzata Czudak, jestem projektantem ubioru już od kilkunastu lat. Od 3 lat tworzę własną markę pod swoim nazwiskiem i sygnuję ją M. Czudak. Nie gonię za jakimiś nowinkami modowymi, nie gonię za trendami, za tym, co się szybko zmienia. Lubię w modzie jakość i styl. Staram się robić rzeczy, które są do noszenia, które kobiety, mężczyźni pokochają i chcą nosić, niezależnie od tego, czy to jest sezon 2015 czy 2013. Tu jest prototyp sukienki, którą przygotowałam specjalnie dla Shopstory. I właściwie to jest to kwintesencja mojego stylu. Czysta, turystyczna, zamknięta, prościutka. Ja tylko staram się stworzyć sukienkę, która będzie wyrażała wszystko to, co ja lubię w ubiorze, w formie ubioru. Wszystkie szwy będą lamowane. Wybrałam czarną lamówkę, żeby jeszcze podkreślić wyjątkowość tej kreacji. Uważam, że materiał i to, jak jest to zrobione, świadczy o jakości wyrobu. I to jest mój znak rozpoznawczy.